Cześć, witam wszystkich po raz kolejny w Zagrajmy w Minecraft. No i tak, nie uwierzycie, na pierwszym piętrze w budynku, znaczy w tym domku znalazłem żelazo. No i oczywiście na motykę, więc przy okazji zrobiłem żelazną motykę. No i tak, nagrywam ten odcinek zaraz po poprzednim, ewentualnie tam tylko rozbudowałem trochę farmę. Chociaż tak naprawdę tylko przygotowałem miejsce na farmę. O, jak widzicie, tak to wygląda. No i tak. Tu mogę również zrobić farmę zaraz. O, tu już się rozrosło to, więc od razu pozbieram i rozrosnę dalej. Ponieważ trzcina będzie brała tutaj największy, nie, jak to powiedzieć, dobra. Największą rolę, najważniejszą rolę będzie odgrywała pszenica tak naprawdę, znaczy trzcina. Pszenica zarówno też tak naprawdę, więc już ją od razu zasadzę. I to nie po to, żeby mieć pożywienie, ale w innym celu tak naprawdę pszenica będzie. Pszenica będzie w celu, aby mnożyć krowy. No tak. Dlatego, że najważniejszą rolę będzie odgrywała skóra tak naprawdę. Więc do robienia książek, żeby mieć enchantowane książki. A książki po to, żeby później zdobyć książkę o enchancie Looting oraz Fortuna, żeby mieć po prostu wszystkiego więcej. Trzeba zacząć właśnie od farmy. Farmę zwierząt też będę może robił, żeby było jak najwięcej tej farmy. Dobra, czyli to jest farma pszenicy. Tu jest farma trzciny. No oczywiście będzie jeszcze farma, no nie wiem, innych materiałów, takich jak na przykład marchewek. Dobra, tutaj zbudujemy w takim razie. O, w tym miejscu. Na razie tyle wystarczy. Weźmy sobie marchewkę i zasadźmy. Pszenicę właściwie mógłbym też zasadzić, ale... A dobra, zasadźmy. Jak osadnik. No dobra. Grzybów oczywiście tak nie zasadzimy. Grzyby musimy gdzie indziej zasadzić, ale póki jeszcze tu jestem, no to w takim razie zasadzę może dynię. Może w ten sposób będzie idealnie. No dobra, w ten sposób. No i w takim razie zmieńmy na... A dobra, wszystkie przeróbmy. Zróbmy ile się da. No dobra, jeszcze się da dużo. Dobra, i tu wyrosną dynie.
No i tak będzie to pięknie wyglądało. Grzybów na razie nie zrobimy, dlatego że grzyby potrzebują ciemności. Chyba że tutaj, w tej skale zrobimy. Mógłbym spróbować zrobić w tej skale, ale nie wiem, czy się opłaca. Albo dobra, nie. Nie marnujmy już czasu. Jak wszystkie odcinki bym poświęcał na robienie farmy, to by strasznie nudne to się zrobiło. W tym odcinku zrobimy co innego. Pójdziemy sobie do tego, jak to się nazywa. Na bagna sobie pójdziemy. Bo potrzebuję lilie wodne. Będę mówił wprost, żeby was nie wtajemniczać zbyt długo w coś. No a lilie wodne to pewnie domyślacie się, do czego są potrzebne. Dobra, a więc idziemy w takim razie do Netheru. Moment. Na wszelki wypadek koksy. Jakbym miał spotkać coś ognistego. Chociaż i tak nie będziemy schodzić do Netheru, będziemy górą iść. Mam nadzieję tylko, że pamiętam, gdzie są bagna. Jak to działa? A, w ten sposób. Jak widzicie, tu zrobię takie fajne przejście. No, trochę się umie redstone'a. A więc idziemy. Taki wielki tu zbudowałem portal, dlatego że to będzie moja główna willa. No, jak widzicie, dałem drogowskazy, więc nie powinienem zabłądzić. Tu jest willa, biom oczywiście sawanna, bo planuję zrobić przez Nether dojście do każdego biomu. Oczywiście z wyjątkiem tych małych biomów, do tych wielkich biomów tylko. Tu mamy bagno, a więc do zobaczenia po drugiej stronie. No, fajnie by było w ogóle. Tylko bym musiał jakiś szybki sposób ogarnąć przemieszczenia się po tym Netherze. Istnieje możliwość rozłożenia lodu albo po prostu lecenie na elytrach przez Nether, ale jeszcze nie wiem, jak tu ogarnę przejście na razie. A ogólnie nie zwracajcie uwagi na dźwięki w tle. O, 49 level mam. No i co tam u was? Jak tam matury? No cóż, muszę przyznać, że z ustnej matury dużo lepiej mi poszło niż z pisemnej, ale nic nie szkodzi. Tu jeszcze nawet nie zrobiłem tunelu do końca. Taki długi ten tunel jest. Muszę, przydałoby się wyższe zrobić. Dobra, a więc tak. Jesteśmy już na miejscu. No cóż, wiedziałem dlatego, że planuję na razie tylko nagrywać tylko swój komentarz, oczywiście głosowy, innych głosów raczej nie chcę nagrywać.
No i tak, przyszliśmy, no super. Jak chciałem noc, żeby zapolować na slajmy, to wtedy akurat był dzień. A gdy akurat nie planuję polować na slajmy, no to mamy noc. Jak widzicie, Minecraft zwykle lubi robić takie trolle graczom. O, ale leży sobie gratis. No cóż, no to sobie wezmę. Czemu miałbym nie skorzystać z okazji? Ale ja tu przyszedłem w innym celu. Nie po to, żeby zbierać gratisy, tylko po to, aby zbierać lilie wodne. Potrzebuję przynajmniej chyba z 2 staki lilii, o ile się nie mylę. Tyle, myślę, że 2 staki powinny mi wystarczyć. No tak, mógłbym zrobić sobie łódkę, żeby szybciej pozbierać te lilie wodne, ale ja sobie ręcznie pozbieram. Dobra, czyli jednak żelazo się nie przyda, bo chciałem nożyce zrobić, żeby pozbierać lilie, ale widzę, że ręką da się je zbierać. No, czyli dziś będzie taki odcinek trochę inny. Znaczy właściwie to jest tego samego dnia, co ten poprzedni odcinek, ale właściwie to ja sobie mogę liany pozbierać, bo mi się mogą przydać kiedyś. Jak nie jako drabina, no to do ozdoby. Ale na serio, trzeba by zacząć robić jakąś inną serię również z Minecrafta. Nie tylko hardcore. Ale na razie póki co. Oczywiście w opisie filmu będziecie mieli również dostęp do tych dwóch nowych serii na moim kanale, które są zaginione, bo nikt z was ich nie oglądał i nie zostawił łapki w górę. O! Ile trzciny! Muszę pozbierać to, bo byłoby głupio nie pozbierać. No wiem, powinienem zostawić, żeby później odrosła tu, ale pozbieram sobie na razie. Pytanie tylko, czy mogą się rozrastać te lilie wodne. Tego nie wiem, niestety. Jakby się mogły rozrastać, to by było fajnie, bo wtedy mógłbym zrobić farmę tych lilii wodnych. Dobra, pozbierajmy jeszcze. O, ile grzybów! Grzyby też sobie pozbieram, bo muszę pozbierać. Przynajmniej po... No, kilka grzybów zostawię, żeby mogły się rozrastać potem. Bo grzyby, z tego co wiem, to się rozrastają. Póki im środowisko się nie zniszczy. A więc pozbierajmy. Aha, dwa od razu, dobra. No dobra, to tych zostawię. Pozbierajmy jeszcze to, czego szukam naprawdę. Czyli lilii wodnych. Trochę to zajmie. O, grzyby niestety też pozbierałem, dobra.
No i tak będziemy po prostu sobie teraz tutaj, nie wiem, marnować czas. Właściwie to nie jest marnowanie czasu, bo mamy jeden stack, jeszcze dwa stacki, znaczy jeszcze jeden stack. Będziemy mogli wracać. O, zauważyliście, że na tym save'ie w ogóle nie zginąłem? Lepiej nie krakać, bo jeszcze zginę. Cóż, postaram się przeżyć jak najdłużej na tym save'ie i nie zginąć ani raz. Przynajmniej dopóki nie będę miał łóżka, którym zaznaczę spawn. Dobra, pozbieram sobie trzcinę również, bo im więcej trzciny, tym lepiej. Tak samo jak ilość lajków pod filmem. O, jak dużo. O, i tu mamy trzcinę. No dobra. A więc tak. Myślę, że tyle chyba już wystarczy. O. Dobra. A więc w takim razie o, jeszcze trochę pozbieram. O, wiecie co? Skoro już jestem na bagnach, no to sobie od razu pozbieram trochę lian. Nożycami tylko można je zbierać. I jeśli chcecie ich pozbierać jak najwięcej, to najlepiej zacząć od dołu ścinać, a nie od góry. No a jeśli zostawicie górną część, to wtedy będziecie mieli farmę tych winorośli. Dobra, tyle mi wystarczy. Mogę sobie farmę tego zrobić. No dobra, chcę efektywną farmę, więc pozbieram trochę więcej. O.
Dobra. A pozbieram sobie, bo jest dużo. Super, zaczęło padać. To jest jedno z czego najbardziej nie lubię w Minecrafcie, zwłaszcza podczas budowy. Ale nie jest to tak bardzo wkurzające jak padający śnieg w Minecrafcie, bo deszcz przynajmniej zostawia kałuż, a śnieg zostawia dodatkowo jeszcze powierzchnię, zasypuje. Dobra, wracamy w takim razie. Wszystko, o, jeszcze grzyby sobie pozbieram, bo jest ich tak dużo, więc żeby nie były samotne, to sobie pozbieram je. Dobra, wszystkie się rozbiły, dobra. Świnie na razie niech sobie żyją długo i szczęśliwie. Dobra, teraz poszukajmy, gdzie jest powrót. Tu chyba jest. Auć. O cię kręcę, nie mam butów. Moje butki poszły w dół. Dobra, żartuję. Gdzie my mamy portal? Chyba tam. Ja w dobrym kierunku idę, co nie? Przecież mam dobrą orientację w terenie. Dobra, jak widzicie mam trochę... O, przy okazji pozbierałem sobie trawę, a więc skoro zbieram, jak widzicie tutaj miałem pod portalem dosłownie te lilie wodne, ale jak cokolwiek zbieram, to nie lubię oszpecać terytorium, więc dlatego zostawiłem sobie tutaj, ale to sobie pozbieram. Zawsze jak coś jest, to nigdy nie pod portalem, tylko jak najdalej, żeby po prostu był ten efekt, kiedy się wchodzi na bagna. O, jak pięknie to wygląda. Ale bym chciał zrobić screenshota. No. Zawsze, zawsze daleko. Chociaż nie wiem, niektórzy to po prostu robią, robili to po prostu, o, jest tutaj, tu są lilie, więc zbieram. Nie, ja zbieram w odmętach jakichś. No dobra, zostawię trochę trzciny przy okazji, żeby po prostu coś było tutaj. Żeby... A, no tak, możemy tylko przy wodzie stawiać. To ja sobie postawię tu, tu, jeszcze jedno tu, jeszcze jedno tu, jeszcze jedno tu. I ewentualnie tu. No i gotowe. I to sobie wyrośnie kiedyś i sobie będę zbierał stąd. Zwłaszcza jak ciekawe, czy rośnie szybciej, jak pada deszcz. Nie wiem, na pewno możemy podczas deszczu na farmie robić tym i... O, dobra, zademonstruję wam w takim razie. O, i to w ogóle nie zniknie, dopóki nie przestanie padać deszcz tak naprawdę. Więc to jest fajne. Podczas deszczu możemy wszędzie taką no, przygotowywać ziemię do uprawy.
Schowam sobie oczywiście. Czerwone grzyby jeszcze by się przydało zdobyć. No, one nie są tak jak w rzeczywistości trujące, bo używamy je do zupy. Muchomory. To jest trochę dziwne. No, ale nie wiem, możliwe, że... Dobra, nieważne. Spotkamy się na drugim końcu tunelu. Na serio, powinienem ten tunel doprawić jakoś, no nie wiem, przynajmniej sufit podwyższyć, czy coś. Bo to normalnie masakryczne jest. Że aż tak leniwy byłem, żeby to skończyć. Dobrze, że miałem przynajmniej dużo cierpliwości, żeby... No nie cierpliwości, tylko tej. Dużo chęci, żeby skończyć, żeby oznaczyć te tunele. Przynajmniej tabliczkami. Chociaż wiadomo, że sądząc po mnie, to stać mnie na coś lepszego, żeby oznakować te tunele. Na przykład ramkami i itemami podpisanymi w ramkach. Ale to jest taki podpis na szybko na razie. A więc zaraz wracam. No i tak. Jesteśmy. Teraz tak, w tamtą stronę albo w tą stronę. Mimo to, że to się znajduje dużo dalej, to jednak i tak tamten biom bagienny znajduje się jeszcze dalej. No i wróciliśmy. O, odłożę sobie oczywiście slimebola. Będę używał angielskich odpowiedników, jeśli chodzi o szlam. No dobra, a więc budujemy w takim razie. No i jak widzicie, farma będzie bardzo ciekawa i pomysłowa. Jak widzicie, jeszcze to nie wyrosło, dlatego że nas jeszcze w tej części nie było. A wszędzie zbudujmy. No i tutaj celowo zostawiłem takie szerzej, żeby sprawdzić, czy to w ogóle wyrosną nowe. Ale chyba raczej nie.
Dobra, tutaj zróbmy w ten sposób. Dobra, i już sobie jest. Posadźmy więcej tych trzcin. W ten sposób będzie dobrze. A tu też sobie zasadźmy trzcinę. A czemuż by nie? Przynajmniej będzie większa farma trzciny. No i tu na środku w przyszłości można też coś wsadzić. Ale na razie nie mam pomysłów co. No ale powoli to rośnie. No cóż, rośnie sobie powolutku. Nie spieszy się nigdzie. Dobra. No a farma pnącz to będzie na przykład... Nie będzie na razie farmy pnącz. Tak wygląda moja farma. Zajęło mi to jedynie 2 odcinki, ale i tak warto było. No jeszcze trawa, żeby udekorować coś. Chociaż trawę mógłbym wszędzie zdobyć. O, mam więcej grzybów. O, a ten mam tylko jeden, przydałoby się ich więcej. Możliwe, że w Netherze zrobię jakąś farmę grzybów. Mini farmę grzybów. No i to tyle w takim razie. Na odcinkach zrobiłem farmę, która wygląda... No cóż, może najpiękniejsza farma to nie jest, ale mnie się podoba, więc taka zostanie. Oczywiście widzieliście piękne drzewa, co nie? Żeby było, no, żeby było jakieś ozdoby w tym domu. Ale jeśli chodzi o światło, no to tutaj nie jest niestety najlepsze oświetlenie. Przydałoby się lepsze zrobić, jeśli mam grać na survivalu na poziomie trudności normalnym. Ojć. A więc trochę to zajmie. Przepalarkę również będzie trzeba poprawić. To pomieszczenie również. Znaczy, tak naprawdę tylko biblioteczki tu trzeba dodać. No i tu też dodam biblioteczki, tu nie będzie wejścia. Wejście będzie stamtąd. Chociaż tak naprawdę nie trzeba we wszystkich kierunkach robić, znaczy wszystkich ścian budować, żeby był 30 level. Ale skoro mam tyle miejsca, no to mogę. Czyli tak, poza odcinkiem będę dokończał budowanie, spróbuję ogarnąć jakoś tą windę, żeby była w ogóle przynajmniej, nie wiem, w połowie skuteczna, przynajmniej żeby się dało w dół jechać, bo w górę to coś czuję, że to mi się nie przyda w ogóle. W górę to mogę sobie schodami pójść. No, czyli sporo roboty na mnie czeka. Dobra, mogę wam zaspoilerować. A czemuż by nie, nie widzę problemu. Jak widzicie, już planuję poddasze.
Oczywiście na razie takie prowizoryczne dopiero. Jeszcze nie wiem nawet, z czego to zbuduję, ale już jest postęp jakiś. No nie? Farma jest. Miejsce na chleb, dobra. No, a, no tak. Na sawannie na szczęście, podobnie jak na pustyni, nie pada deszcz. No a tutaj jest część innego biomu, więc będzie mi taki kawałek tylko padał do domu. Jak widzicie. No i co? To by było na tyle w takim razie. Żeby znów mi nie wyszło zbyt długie pożegnanie. W następnym odcinku nie wiem co, może wyskoczymy, znaczy jak już będę w trakcie budowy i wymyślę. No więc jak wspominałem, pojawi się ten odcinek nie od razu po wrzuconym poprzednim odcinku, tylko dzień później. Dzień albo 3 dni później, zależy od tego, ile lajków zbiliście pod poprzednim filmem. No jeśli dużo lajków, to wiadomo, że pojawi się od razu następnego dnia. No a jeśli mało, no to lub w ogóle, no to wtedy pojawi się 3 dni później, ale to nie znaczy, że już nie musicie wbijać pod poprzednim odcinkiem, bo przywilej nadal obowiązuje wbicia odpowiednio dużej ilości lajków. Więcej niż jeden. Dlatego, że to seria główna, jeśli by nic, znaczy, jeśli by było zbyt mało lajków, na przykład tylko 2, no to wtedy, dobra, przestań łajk. No tak. Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć, więc przemilczę część 1280 któraś. Wymyślając sobie oczywiście znowu, podkolorowując. Dobra, nie marnujmy czasu, bo pewnie jesteście zajęci, idziecie pewnie na spacer, bo jest ładna pogoda. Więc oczywiście pijcie wodę, bo jest upał. Znaczy teraz, kiedy to nagrywam, jak wrzucę, to nie wiem, czy będzie deszcz, czy będzie ładna pogoda taka jak dziś. Więc dobra, nieważne. A więc tak, ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka, który się pojawi od momentu wrzucenia za około tydzień, 3 dni, nie wiem. Jeszcze to ustalę, a może już następnego dnia, w zależności od ilości lajków. Dobra, na razie, pozdrawiam was, cześć!